Witajcie na moim kanale w ten poniedziałkowy, mroźny, wiosenny dzień. Proszę, zmrożona trawa, jest minus 7 stopni o godzinie 8 rano, właściwie już 9. No po prostu już nie wiadomo, kiedy ta wiosna przyjdzie. Jak codziennie rano wychodzę nakarmić ptaszki do moich karmników, bo czekają zawsze już tutaj na choince. Na choinkach czekają, kiedy śniadanko będzie gotowe. Tutaj mam tylko taki prowizoryczny karmniczek z butelki, żeby tylko im dołożyć. A drugi karmnik jest jeszcze po drugiej stronie. Chodź, Ramzes, chodź, idziemy. Chodź, idziemy ptaszkom dać jeść. Drugi karmnik jest tutaj. O, tam już ptactwo czeka. Na razie mamy dwa karmniki, ale chyba na przyszłą zimę zrobię więcej. Tutaj jest karmniczek. O. I ptaszki od rana będą miały co jeść. No chodź, chodź. Zimno w łapki ci. Ramzes jak zwykle zrobi dzisiaj przegląd całego gospodarstwa. Ale zimno jest, proszę, jaka trawa zmrożona jest, takie aż granulki. No chodź, idziemy. Chodź, idziemy, Ramzes. O, tam ptaszki już. Ptaszki już wiedzą, że jest śniadanie, więc już przyleciały. O, już całe. O.
Już słychać, przyleciały do naszego ogrodu już grzywacze. One co roku, o właśnie siedzi tam na lipie, zobaczcie. Grzywacze co roku u nas zakładają gniazda. O, jest już, planuje pewnie gniazdo tam. Zawsze czekam na grzywacze i o, słychać, jak się nawołują. One bardzo lubią zakładać gniazda w naszych świerkach, ponieważ dookoła mamy świerki. A w tym roku widzę też chyba będzie gniazdo na lipie, bo już robi rozeznanie. I tym optymistycznym akcentem żegnam Was do następnego razu.